Mazowsze. Kraina mlekiem i miodem płynąca. Z roku na rok nasze województwo coraz bardziej zapełnia się ulami, a pszczoły zyskują tu nowe miejsce do życia i pracy. Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego pszczelarstwo rozkwita, a region staje się coraz słodszy, dosłownie i w przenośni. Nasza część Polski coraz częściej daje pszczołom schronienie, a ludziom inspirację, ponieważ dla wielu pszczelarstwo to już nie tylko pasja, ale także źródło dochodu i powód do dumy.
Bardzo bliskie naszemu sercu są nasze pszczoły i ochrona pszczół i szerzenie informacji na ten temat. Nasze pszczoły szacujemy, że zapylają około siedem procent pól uprawnych w kraju, ponieważ jesteśmy podogadywani z różnymi lokalnymi rolnikami i działamy w takiej symbiozie właśnie na terenie Mazowsza. Również bardzo nam zależy na zdrowym żywieniu, na zdrowych, naturalnych produktach, na jakości tych produktów i z tej myśli nie tak dawno powstała, zrodziła się Fundacja Rodziny Sadowskich, gdzie właśnie edukujemy, uczymy dzieci, seniorów zdrowego żywienia, ochrony pszczół.
Jest to piąte pokolenie, a więc w zasadzie pasja. W momencie, kiedy podejmowałem decyzję o wyborze drogi życiowej, zadałem sobie pytanie, co chciałbym robić w życiu. Szczęściem dla mnie było, że w tym czasie na naszym terenie w Siedlcach, w mieście wtedy wojewódzkim, był organizowany przez jedyne w Europie technikum pszczelarskie kurs mistrzowski. A więc miałem okazję, uczestnicząc w tym kursie, zobaczyć, że to, co jest moją pasją, ma szansę też być fajnym pomysłem na życie zawodowe. Potem było technikum pszczelarskie, już podyplomowe, właśnie w Pszczelej Woli. No i od tamtej pory wielka przygoda już z biznesem.
Historia sięga roku aż dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy grupa czterech przyjaciół postanowiła połączyć siły i naszym takim planem było stworzenie największego gospodarstwa pszczelarskiego w Polsce, które aktualnie prowadzimy. W naszych pasiekach mamy około dwieście pięćdziesiąt milionów pszczół. Pasieka Sadowskich słynie głównie z produktów pszczelich. Tutaj na terenie naszego, naszej pasieki wytwarzamy miody rzepakowe, wielokwiatowe, faceliowe, nektarowo-spadziowe. Natomiast w ostatnim czasie wprowadziliśmy też gamę różnych dodatkowych produktów, takich bardzo pro, prozdrowotnych. Mówimy tutaj o zakwasach, o suplementach, które, które mamy w naszej ofercie, o kambuczach, o przecierach, o sokach. Także tych produktów tak naprawdę mamy coraz więcej.
Pszczelarstwo, choć wydaje się proste i przyjemne, to w rzeczywistości prawdziwa sztuka. Aby powstał słoik tego złocistego przysmaku, potrzeba nie tylko pracowitych pszczół, ale i ogromnej wiedzy, wyczucia oraz precyzji ze strony ich opiekunów. Każdy ul to mikrokosmos, w którym wszystko musi działać w idealnej harmonii. Od odpowiedniej opieki nad matką pszczelą po zapewnienie owadom zdrowych warunków do życia.
Trzeba zwrócić też uwagę na to, że pszczoły dzisiaj stały się niejako zwierzęciem gospodarskim i one wymagają tak samo opieki jak inne zwierzęta, stałego dozoru, zwłaszcza już począwszy, zależy od warunków, już od pierwszej dekady czerwca czy od połowy czerwca, monitorowania stanu pokarmu w rodzinach. Pszczoły w zasadzie, żeby były zdrowe, nie mogą być głodne. Także główna rola tutaj pszczelarza, zwłaszcza po tym miodobraniu, ostatnim miodobraniu w sezonie, czy w przerwach między pożytkami, to jest zadbanie o to, żeby był pokarm. Sytuacja zmienia się bardzo dynamicznie i wiedza, jak sobie poradzić, nawet w przypadku tych osób, których ten problem obecnie nie dotyczy, czyli generalnie przygotowanie, zanim problem się pojawi, a nie reagowanie na już zaistniały problem.
To właśnie dlatego pszczelarstwo wymaga specjalistycznej wiedzy, której zdobycie nie jest łatwe. I tu wkracza Samorząd Województwa Mazowieckiego, który finansuje warsztaty edukacyjne dla przyszłych pszczelarzy. Dzięki nim mieszkańcy Mazowsza mogą poznać tajniki tej trudnej, ale niezwykle wdzięcznej dziedziny. Uczą się, jak właściwie zarządzać pasieką, chronić pszczoły i dbać o jakość miodu. To wiedza bezcenna, bo dobre praktyki w pszczelarstwie to nie tylko smak i zdrowie, ale i troska o nasze środowisko.
Spotykamy się w Głowaczowie, aby rozmawiać na tematy bardzo ważne, bardzo istotne dla nas wszystkich, czyli wyzwania współczesnego pszczelarstwa. Wszyscy zdajemy sobie sprawę i chcemy tym spotkaniem również uświadamiać, jak ważną rolę pszczoły miodne pełnią w ekosystemie, ale również ich opiekunowie, czyli pszczelarze. To nie tylko wynik ich pracy, współpracy z pszczołami, to nie tylko miód, propolis, ale również korzyści, bardzo bliska współpraca z rolnikami. Pszczelarze to są osoby, które charakteryzują się i są bardzo dobrymi obserwatorami, mają wspaniałą pasję, miłość do, do przyrody i tutaj również jest miejsce do tego, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, swoją wiedzą z innymi, chociażby początkującymi pszczelarzami z subregionu radomskiego.
Chciałam powiedzieć, że na każdym szkoleniu jest około stu pszczelarzy. Teren powiatu kozienickiego to jest teren, gdzie jest mnóstwo pszczelarzy, pszczół, uli, to są pasjonaci, w związku z czym te szkolenia są odpowiedzią na ich problemy, czyli choroby pszczół, dobre praktyki pszczelarskie. W związku z czym też jak gdyby na każde szkolenie zapraszamy wykładowcę, na którego jest zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o pszczelarzy. Jeżeli mają w danym, w danym zagadnieniu problem, to proszą nas o to, żeby na przykład ściągnąć specjalistę w tym zakresie i my te marzenia, ich prośby spełniamy. Cieszymy się, że te szkolenia cieszą się takim zainteresowaniem. Cieszymy się, że Urząd Marszałkowski finansuje te szkolenia, bo one są finansowane ze środków Departamentu Rolnictwa i Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Głównym wyzwaniem jest opanowanie inwazji roztocza Varroa destructor. Mamy go w kraju już od ponad czterdziestu lat. Wydawać by się mogło, że tyle lat doświadczeń w jego zwalczaniu powinno rozwiązać ten problem. Okazuje się, że problem wciąż jest i obserwacje wskazują, że narasta. A drugim problemem są zmiany klimatyczne i ten problem roztocza Varroa destructor jest też powiązany ze zmianami klimatycznymi, bo ocieplenie klimatu skutkuje dłuższym wychowem czerwiu w rodzinach pszczelich, a to w konsekwencji przekłada się też na dłuższą reprodukcję pasożyta i problemy z jego zwalczaniem, bo dzisiaj w zasadzie skutecznie możemy zwalczyć tego pasożyta tylko w okresie, kiedy nie ma czerwiu, a przy tych łagodnych zimach, zwłaszcza w rejonach Polski z cieplejszym klimatem, takie okresy już mogą nie występować.
Mazowieccy pszczelarze dosłownie słodzą nam życie i pokazują, że lokalne inicjatywy mogą zdziałać cuda. Dzięki tej pszczelej solidarności mieszkańcy mogą sięgać po naturalne, zdrowe produkty, a my możemy się pochwalić wyjątkowymi tradycjami i współpracą w regionie.
Ja jestem tradycjonalistą. Produkty, które oferujemy, są zarejestrowane jako produkt tradycyjny w Ministerstwie Rolnictwa, więc obowiązują nas metody gospodarki pasiecznej starsze niż pięćdziesiąt lat. Więc ta innowacyjność jest w naturalny sposób ograniczana. Lubię naturalne materiały, więc moje ule są ulami drewnianymi. Uważam, że pszczoły w takich warunkach mają najlepsze warunki bytowe do własnego rozwoju, ale to nie zmienia faktu, że nie wychodzimy naprzeciw potrzebom klienta. Oferujemy produkty nie tylko nieprzetworzone, bezpośrednio od pszczół, ale również całą gamę produktów na bazie miodu i to jest ta odpowiedź na potrzeby rynku.
Książka wydana bardziej dla amatorów, nie dla pszczelarzy, gdzie możemy sobie skonfrontować wszystko, co wiemy na temat miodu, wszystkie mity zasłyszane, wszystkie opowieści z prawdą i z rzeczywistością na temat miodu, na temat pszczelarstwa, jego historii, jego zwyczajów. Jest to napisane bardzo przyjemnym językiem, takim opowieścią przy ognisku, a jednocześnie nawiązujące do prawdziwych, wiarygodnych źródeł na temat i pszczelarstwa, i ziołolecznictwa, i o miodzie, i o historii, i jak jest zbudowana ta pszczoła, jak ten miód wpływa na nasz organizm. Skierowane bardziej dla amatorów, bo pszczelarze oczytani będą tutaj, znajdą sobie tylko takie poświadczenie tego, co już wiedzą, ale dla takiego szarego zjadacza miodu, dla szarego Kowalskiego jest to świetna pozycja do przeczytania. Wiele tajemnic takich naszych pszczelarskich tutaj jest przekazanych, jak sprawdzić, czy miód jest rzeczywiście prawdziwy, czy jest dobrej jakości. W tej książce znajdziemy świetne przepisy na zastosowanie miodu w takiej normalnej polskiej, prostej kuchni. Nie ma tam jakichś przepisów mega trudnych, są to takie proste udogodnienia zastosowania tych produktów pszczelich, od produktów spożywczych po kosmetyczne.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Więcej informacji znajdziecie Państwo na naszych profilach w mediach społecznościowych, między innymi na Facebooku, jak również na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia już za dwa tygodnie w kolejnym odcinku Wieści z Mazowsza. Dziękuję za uwagę. Anna Głowacka.